Jacek Odrowąż!
Nie! No nigdy!
Jacek Odrowąż!
Nie będzie!
Święty Jacek Odrowąż!
Nigdy! Mleka i kołaczy! Raz, gdy braciszkowie, przeżarłszy swe brzuchy, dotknęli nagle zimowej bieduchy, nagle w dniu świątecznym pole obrodziło i znowu pierożki lepić z czego było.
Przychodź, święty Jacku, do nas z pierogami. Błogosławże plony, wstawia się za nami. A wy, bracia, siostry, na mnie skąpcie jadła, aby i was kiedy bieda nie dopadła.
Cichnij teraz, bracie. Słuchaj, siostro droga. W opowieści Jacek zbliża się do Boga. Każdemu z nas śmierć jest.